Hej, cześć, witajcie z tej strony GRathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w cybermieście. Tak, są tu również cyberprzestępcy, którzy chodzą z karabinami. My mamy podstawowy pistolet i możemy sobie do nich strzelać w ten sposób. Proszę bardzo. O kurde, skończyła mi się amunicja. Dawaj, go, go, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, padł. I dostaliśmy za to 25 dolarków. Dolarków? Nazwijmy to dolarkami, bo zazwyczaj tak jest. Co jest fajne, tu już na starcie generujemy pieniądze i kiedy podejdziemy pod coś, to jest pokazane, co będziemy tak naprawdę budować. To jest taka przyszłość, jakby to jest bardzo fajne, mi się to podoba. Co prawda kupić aż tyle za 5 dolarów to tak nie wydaje mi się, że byłoby tak łatwo, ale może to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Już z 5 zarabiamy po 15. Buy Power Core Frame. Dobrze, to kupujemy i tu będzie nasze zasilanie swego rodzaju. Ok, kupujemy również to. Mamy skrzynki na pierwsze piętro. Te skrzynki nie dają mi nic, chyba nic mi nie dają. Dobrze, mamy główny konwejer. O, i tu będziemy zarabiać sobie. Możemy sobie refiner kupić, bo na tym będziemy raczej... Będziemy rzeczywiście na tym zarabiać? Tak, będziemy na tym zarabiać i tu sobie bronie lecą jak najbardziej. 300. O, nie mamy wystarczająco pieniędzy. Dobra, możemy kupić sobie te szafki jeszcze w międzyczasie. A tu już mamy kolejne 160, 215, co powinno nam starczyć, jak najbardziej starczy nam na to. First floor paneling, niestety na to nas nie stać, ale możemy kupić gun wall. I czy ja mogę te bronie... <gasps> Ja mogę kupić te bronie zaraz. Buy plasma gun. Zakładam, że to wszystko jest za robuxy. Tak jest, jak najbardziej. Możemy za 60, nie możemy. Możemy za okna. Idealnie będzie 45. Dobra, zbierzemy sobie te 210. Możemy też w teorii kupić sobie autokolekta, jeśli byśmy chcieli. Dostajemy plus 70 za każde. Więc weźmy sobie, proszę bardzo, pierwszą broń, taki karabinek. Dobra, nice. Zaraz sobie go wypróbujemy. Co tu jest w ogóle na zewnątrz? Luxury Hover Car Spawner. Tu jest garaż, tak naprawdę to mi nic nie daje. Mamy sklep. Mogę, o, pieniądze razy 2. To będzie bardzo przyjemne, jeśli chodzi o to, na pewno. Dobra, i na razie niech sobie to wszystko rośnie. Z 280 dostajemy już na 420. Dobrze, niech to sobie bardzo ładnie rośnie. Tutaj, o kurde. Ciekaw jestem, czy oni mogą nas tak naprawdę bardziej atakować. Dobra, początkowy pistolet już widzieliście. To ma tylko 3 pociski. Nie, chwila, to jest ten początkowy. To jest ten początkowy. O, nie ten wyjąłem. Dobra, to weźmy ten drugi. O kurde, o, on już jest fajny. On już ładnie tu bije. Czy jestem w stanie na taki dystans? W sensie jestem na taki dystans, ale mniejsza celność jest. Nice! Ciekaw jestem, czy są jacyś bossowie na przykład? Bo nad nim jest jakby pieniążek. To jest Rob Vendor. Okej, rozumiem, że on mnie nie atakuje, czyli jakby mogę mu zadawać obrażenia, ale jakby nic się nie stanie w tym przypadku. Dobra, nie chciałbym, żebyś do mnie strzelał. A co ty jakby przewozisz, sprzedajesz? O, zobaczmy sobie, okej. Ej, no chwilę to trwa, jakby chcieli mnie zaatakować w tym momencie, to mogliby to zrobić. Plus 100, co? Dostałem plus 100 za nic? A co to jest? Jak mogę to jakoś przejąć, żeby to było moje? Tak naprawdę mogę to jakoś tutaj mik-mik? Czy jakby nie ma opcji na to, żeby sobie to przejąć?
I pytanie, w jaki sposób to przejąć? Muszę tu stać? Aha, chyba muszę tu stać. Dobra. Nie wiem, co to mi daje totalnie. I teraz ja sobie to mogę sklejmować jakby. Okej, w jakiś sposób. I czy to daje mi jakiś bonus pieniężny? O, jestem królem wzgórza. Dobra, niech będzie jakby. To jest całkiem okej. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj zobaczyć, co ten pan vendor tutaj ma. Czyli, aha, czyli po prostu będziemy pieniądze zbierać w ten sposób. Czy ja mogę tam w ogóle przejść? To jest moje pytanie. Nie, nie mogę tam przejść do tej alejki. Tak, plus 100 dostajemy za kolejny. No okej, jakby działa to sobie w dosyć prosty sposób. O Jezus, ci jeszcze się na mnie rzucili. Halo! Dobra, muszę najpierw ich załatwić, bo to jest problem. Dobra, oni na szczęście robią też mi trochę za... <gasps> O nie! Oni robią mi za ścianę trochę, ale no. A tamten gościu... A! Come on! O nie! On mnie trafił pierwszy! Teraz mi przejmie. Nie wiem, co daje bycie królem wzgórza, ale okej, na razie nie mam też 3,5 tysiąca. Dobra, nice. Kupujemy sobie to, proszę bardzo. Kupujemy sobie jakieś prototypy. Kupujemy sobie lepszy pistolet już, jak najbardziej. Kupujemy sobie refiner i first floor paneling, jak najbardziej. Kupujemy sobie drzwi garażowe. Kupujemy sobie... A nie, to nie są drzwi, tylko ściany garażowe. Dobra, kupujemy sobie wszystko. Dobra, i on sobie to odblokował jakby na nowo. Niech będzie. Ja sobie tam pójdę zaraz, jakby nie pali mi się z tym wszystkim. Frontowe wejście. Super. Zbudowane. Teraz tak. To, nie wiem, co ja zbudowałem, co prawda w tym momencie. Jeszcze sufit. O kurde, tu jest sporo tych rzeczy do budowania. Tu możemy kupić sobie kamerę. Nie wiem, co ona będzie w rogu po prostu sobie siedziała? Tak, będzie po prostu siedziała w rogu kamera, niech będzie. Teraz tak, tu już nie mamy nic, to się nam wszystko bardzo ładnie robi. Tu możemy jeszcze kupić chociażby drzwi. A to 1600 aż. Okej, to możemy jeszcze kupić to. Proszę bardzo, bardzo ładnie. Mamy 1400 kolejne, 1500. Dobra, to niech się pozbiera. Kupimy sobie Advanced Combat Pistol. To sobie weźmiemy. Wziąłbym, dobra, dziękuję. I wziąłbym sobie to jeszcze. O, dobra, dziękuję. O Jezus, wchodzić sobie na tego. Wchodzić sobie na ścianę, to ja bym jednak nie chciał. Dobrze, możemy też pokupować troszeczkę rzeczy tutaj, jeśli chodzi o to. Akurat co mi się troszeczkę pieniędzy zebrało. Front wall, czyli będą też pewnie boczne, jak najbardziej. Będzie boczna i będzie jeszcze tylna. Okej, i tylna. Na razie to są takie strasznie puste. Na to już mnie nie stać. Jestem biedny na razie. 450. Dobra, niech będzie w takim razie. Kupmy sobie Base Defense i mamy już jakieś tam pierwsze rzeczy. Dobra, zobaczmy teraz ten karabin. On już po 25 strzela, nice. A ten Ray Gun po 20. Czyli ten jest lepszy, jakby nie patrzeć. Dobra, czyli mogę sobie to zrobić, przejąć sobie króla wzgórza, tak naprawdę. I on nie będzie za bardzo zadowolony, myślę, jeśli uda nam się to zrobić. Bo on tutaj sobie to przejmował, a teraz możemy my sobie to przejąć. Pytanie, jak on będzie chciał na to zareagować. Dobra, przejmujemy sobie, bez żadnego większego problemu. Ja sobie mogę w ogóle stanąć tu gdzieś za rogiem i na niego poczekać. O, on się nie będzie tego spodziewał. Dobra, nie jest nikt i teraz będę ja. On się nie spodziewa tego totalnie. Dopiero jak dostanie informację. Uwaga, informacja idzie teraz. Dobra, nice. Czy on już wychodzi? Tak, już wychodzi. Dobra, idzie tu. <laughs> Nie spodziewał się tego. <laughs> <laughs> Nie spodziewał się tego totalnie, że będę mu przejmował. O, proszę państwa. Czy on wyjdzie? A nie, jeszcze musi sobie pistolet wziąć jakiś lepszy. Tak naprawdę jestem w trochę lepszej sytuacji, bo ja jakby mogę sobie tu stać, mogę sobie kampić, mogę sobie patrzeć. Ile on ma w ogóle pieniędzy? 770, to nie jest jakoś super dużo. Czy on już idzie? Widzę, że się tam kręci po tej swojej bazie, ale go musi boleć to, że ktoś tutaj sobie przejął. No jak to ktoś sobie przejął? Przecież ja jestem najlepszym graczem na serwerze. No, idzie, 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 idzie. Dobra, ciekawe, czy myśli, że ja już sobie poszedłem. Uwaga, idzie slalomem. O, muszę przeładować. Przeładowuję. O kurde. O nie, jeszcze mnie boty zaatakowały. Dobra. Nie! No boty mnie zaatakowały, come on, no! <laughs> Nie można tak. Nie można tak. Dobra, kupujemy kolejny pistolet. Laser Blaster. Proszę bardzo. Kupujemy go sobie, mogę? Dziękuję, dobra, super. Blaster jest kupiony za... Mamy 2300. To jest fajne, że w sumie w międzyczasie mogę sobie tu... O, mogę sobie tu pokupować te rzeczy. Mogę sobie wyjść. Nie mogę sobie stąd wyjść? A to jest open close. Nie, chwila, mogę tu przejść tylko? Nie, jak to wygląda? A teraz jest. Nie no, dobra już. Nice. Dobra, czy jest ten kolega tam? Nie, poszedł sobie już. To po 15 strzela tylko. Myślałem, że trochę lepiej będzie. Dobra, idziemy przejąć mu z powrotem. On tam strzela, słyszę. Słyszę, że on tam... A, widział mnie chyba. Widzi mnie, czy mnie nie widzi? A, trzeba uniki robić. Kurde, jakie takie skakanie to jak małpy to jest po prostu padaczkowe trochę. No come on, zgiń. Ale też już mam mało zdrowia. No come on. Dobra, on zginął pierwszy, nice. <laughs> To jest totalnie głupie, ale niech będzie. O nie, już mnie bot gonił, dobra, nice. Czy ten kolega idzie do mnie? Jeszcze nie idzie do mnie, dobra. Przejmujemy sobie to bez problemu większego. Będziemy mogli jakby to jest jakiś cel, nie? Możemy sobie przejmować tego króla i tyle. To chyba nawet nie sięga. O nie, sięga. O, dostał. O, proszę pana. Bez podchodów żadnych. Dobra, ja teraz zrobię sobie tak. Chwila, tu jest jeszcze jedna postać? Okej, stój sobie w miejscu. Dobra, ja sobie teraz zresetuję postać. On będzie myślał, że ja tu dalej jestem, bo nie widział, jak się chowam, tak naprawdę. Ale ja będę już u siebie w bazie i on będzie tam... Może tu jest, może tam jest, nie będzie chciał przejmować wszystkiego, a ja sobie w międzyczasie będę mógł tak naprawdę budować na spokojnie. Dobra, możemy zrobić sobie to, możemy sobie zrobić to bez większego problemu. Możemy sobie zbudować okna w końcu i zbudować sobie jakieś rośliny. Jezus, ile tutaj tego jest. Pracownik, czy oni będą mi dawać dodatkowe pieniądze tak naprawdę, bo są na pomarańczowo, więc się zastanawiam, czy tak to powinno działać. Mam nadzieję, skromnie. Dobra, tutaj jeszcze za 300 możemy kupić filar i tam z tyłu możemy kupić filar, w sensie nie jest to jakoś super dużo. Ciekaw jestem, czy ten kolega będzie się zastanawiał, że ja mu tak pozwoliłem, czy jakby, <laughs> czy będzie tam sobie tak stał i próbował na mnie kampić. Nie wiem, zobaczymy sobie, co z tego wszystkiego wyjdzie, bo on nie widzi, że ja tutaj sobie w bazie siedzę i sobie coś tam robię. Dobra, kupimy sobie wentylację jakąś.
Kupimy sobie schody i kupimy sobie kamerę na pierwsze piętro i kupimy sobie normalne schody. Dobra, jak to teraz tu wygląda na piętrze? Potrzebujemy 500. Dobra, przejął sobie, nie ma większego problemu. Ale tu jakiś kolega do mnie przyszedł. Halo, dzień dobry, co tu się dzieje? Dobra, chyba nie ogarnął życia. Okej, niech będzie. Pff. Nie ogarniał totalnie, co się dzieje. Dobrze, skoro zrobiłem sobie to, to teraz możemy sobie... A, mogę sobie wziąć oczywiście swój karabin. Nice, dobra, wziąłem sobie swój karabin. To teraz za 1300. Co możemy zrobić za 1300? Zakładam, że niewiele. Hoverbike możemy sobie kupić i możemy sobie go zespawnować. Okej, myślałem, że się nie pojawi, ale pojawił się. 450, a mam 425. To nie jest zbyt wiele, jeśli chodzi o to takie cybermiasto. Nawet fajny klimat, muszę przyznać. Dobrze, zbieramy sobie to jak najbardziej i pójdziemy sobie do garażu. Za 1400 już powinienem być w stanie sobie kupić coś sensownego. To jest za 1500. To kupimy sobie to. Światła i kupimy sobie jakieś skrzynki wyglądowe. Tam nie możemy nic kupić, tu nie możemy nic kupić. Tu jeszcze możemy kupić truck garage. Za 400? Nie, to jakby robimy wszystko na darmo. Robimy wszystko na darmo, jak tylko się da. Dobrze, to zostało tak naprawdę nam jeszcze piętro do kupienia, jeśli chodzi o to. Zbierzmy obecne pieniądze, które są dostępne. 1800. Nie jestem pewien, czy mi to starczy, ale tak, 500. Dokładnie. Starcza mi. Dobrze. I teraz tak, mamy za 400, tu mamy za kolejne 250 i za kolejne 250 skrzynki i za kolejne 300 szafki. Skrzynki, chciałem powiedzieć co innego, ale no. Dobra, musimy poczekać, aż troszeczkę nam się przygeneruje pieniędzy, bo tak naprawdę ile kosztują te wszystkie pakiety? 220 robuxów za 25 tysięcy. Dobra, niech będzie jakby bez żadnego większego problemiku. Okej, więc trochę pieniędzy mamy. Kupmy sobie tu jakiś monitoring. Okej, weszło jakieś oświetlenie pełne, dobra. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak bomba i nie chciałbym jednak jej wysadzać. Jest perfekcyjnie, dobrze zrobione. Skrzyneczki. Czy coś w tym pomieszczeniu jest do kupienia? Jest coś, bo to jest laboratorium swego rodzaju. Laboratorium? Albo nie laboratorium, bo w sensie nic się nie pojawiło. Dobrze, mamy kolejne pomieszczenie. O, tu światła trzeba kupić. Ewidentnie, gdzie są światła? Tu są room lights. O, a mało tych świateł, co prawda. Spodziewałem się troszeczkę większej ilości. Kurde, duże pomieszczenie tak naprawdę. Na jakieś skrzynki, na jakieś bronie i tak dalej. Najsik, proszę bardzo. Pyk i pyk. O, tu jest jeszcze pracownik, proszę bardzo. Jeden pracownik, myślałem, że będzie jeszcze jeden, ale no. A, jest jeszcze jeden, tylko że jest po drugiej stronie. Dobra, i wy teraz generujecie dodatkowe pieniążki chyba. Więc jakby to piętro wydaje mi się również w takim razie skończone. A, i tu jest teraz laboratorium, ścianę, kolejną a, bo to same ściany kupujemy za... Ile? O Jezus, ile pieniędzy, ile pieniędzy, Jezu, nie stać mnie na to, spokojnie. Laboratorium kosztowna rzecz. Mamy 3400 już, a mogę jeszcze jakąś broń kupić? Nie, tylko plasma gun mógłbym kupić, który byłby w tym przypadku lepszy. Dobra, jeszcze jedno. Plum, dziękuję, 880, czyli 440 dostajemy teraz naraz, na sekundę jakby. Okej, no nie na sekundę, troszkę rzadziej. Teraz tak, co tu jest do kupienia? Jakieś drogie rzeczy. Za 300 możemy kupić filary, coś tam, śmietniki.
Możemy kupić monitory. Od razu chyba kupiłem jakiegoś pracownika. Tak, kupiłem od razu doktorka. Okej, jest spoko bardzo. Więc tak naprawdę piętro mamy skończone. Czy na parterze jeszcze jest coś do kupienia? Jeśli chodzi o tyły, chyba nie. Jeśli chodzi o przody, również chyba nie. Czyli tak naprawdę została nam ta jedna rzecz do kupienia w środku. Kurczę, tak naprawdę tak. Została nam ta jedna rzecz do kupienia w środku. Dobra, to bierzemy te pieniądze. Potrzebuję chyba 2,5 tysiąca z tego, co kojarzę, żebym mógł cokolwiek tak naprawdę zrobić. Więc zobaczmy, czy to będzie finito. Nie, jeszcze 1,5 tysiąca i drugi... A, to czyli 2,5, no z 4 tysiące jeszcze potrzebujemy. Z 4 tysiące. No dobra, to chodźmy postrzelać się trochę z naszym super sąsiadem, który nienawidzi nas, a my jego. Dobra, proszę bardzo, zrobione. Dobra, mogę sobie w nich już postrzelać z takiego dystansu, to jest piękne. Tutaj jeszcze jeden, dwa strzały jakoś, proszę bardzo, dobra. Ten kolega też wyparowuje. Oni mają wszyscy normalnie po 100 zdrowia. Dobra, to teraz tak, przejmujemy sobie oczywiście tą strefę, bo kolega już o nas zapomniał. Możemy sobie w międzyczasie postrzelać w tamtych, zarobimy sobie dodatkowe pieniążki, to nie jest również jakiś większy problem. Pum, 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 pum. Dobra, perfekcyjnie. I uwaga, przejmujemy. Zaraz on jak zobaczy tylko, że ktoś, że zostało przejęte, to on od razu tu przyjdzie. 100%. Pyk. I takie, o nie, to ja tu jestem królem wzgórza. Chwila, czy on jeszcze w ogóle gra? Nie, jestem sam na serwerze. O Jezus, ale przypał, ale wstyd. O Jezus, dobra, no to do bazy. <laughs> Ale wstyd. 6000 mam. Nice. Proszę bardzo, nie mamy rebirtha żadnego, ale też nie planujemy go robić. I uwaga, dwóch pracowników, czyli tak, doktor numer 1, a to nie wiem, kogo kupiłem tak naprawdę, ale to jest dwóch doktorów. Więcej doktorów i robotyczne ramię swego rodzaju. Okej, ja mogę się tu położyć? Niespecjalnie chyba wam się to podoba. I tak naprawdę chyba skończyliśmy wszystko, jeśli chodzi o ten cały tycoon futurystycznego miasta. Kurde, taka rzeczywiście przyszłość, takie pistolety, jakieś blastery i tak dalej. Kolejne pieniądze zebrałem, ale już nie jestem w stanie tak naprawdę nic więcej kupić, kurde. Garaż, a nie, jeszcze w garażu jest coś do kupienia. Dobra, na spokojnie. 1500. A, tu są jeszcze jakieś rzeczy do kupienia. Proszę bardzo, mogę. O kurde, to już takie konkret autko za 2500. Hover car. I tam to 1700. Dobra, zobaczmy ten hover car. Halo, hover car? Dobra, chyba już. Kurde, taki rzeczywiście latający nawet. Ja pierdziu, a zobaczmy jeszcze tego za 1700. Ten 700 tysiąc, okej. Dzięki za pieniądze. Czyli taki bazujący na dosyć małych kwotach tycoon, jakby nie patrzeć. Całkiem ładnie zbudowany. A, nie tu, przebiegłem. Taxi hover, okej. O kurde, jest rzeczywiście taksowa. Dobra, ten był najdroższy, to wsiadamy do niego. Co prawda trochę głowa mi wystaje. O kurde, jak się... A! Jak się tym lata. Dobra, czy to strzela w jakikolwiek sposób? Nie wiem, ale lata się tym totalnie dziwnie. Czy oni są w stanie mnie trafić? Nie jestem pewien, czy są w stanie mnie trafić. Ale, moi drodzy, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. O, zabrałem go na przejażdżkę <laughs> jeszcze. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, to będzie bardzo ważne. Trzymajcie się ciepło, no i pa pa!